W jednym z tych tygodników opiniostwórczych widniał tytuł taki na pierwszej stronie: Pracownik pan, koniec bezrobocia, żądaj podwyżki już dziś. Dobra, zaraz po programie. Wy też? Dobra. Bo faktycznie podobno brak jest rąk do pracy. Na przykład jeden z właścicieli szwalni powiedział, że szwaczką nieba uchyli, byleby nie odeszły. Świntuch. No ale mniejsza z nim. Prawdą jest, że z dostaniem pracy teraz nie powinno być kłopotów. Kłopoty mogą być ze zwolnieniem się. Pracodawca będzie się chwytał różnych sposobów, żeby nie wypuścić pracownika. Dajmy na to, pracownik przynosi do szefa wypowiedzenie. Bardzo proszę o rozwiązanie ze mną umowy o pracę z dniem takim a takim z powodu, że chcę zmienić pracę. Szef czyta i mówi, co ty mi tu przynosisz? Co to jest? No wypowiedzenie. To jest wypowiedzenie? Gdzie tu zabawa? Gdzie myk? Gdzie greps? Co to wypowiedzenie takie krótkie? Zespół Enigmatix zakładasz? Na wycieczce w Lakonii byłeś? Jak będziesz pisał takie wypowiedzenia, to cię wywalę z pracy. Stać się na więcej, wiem o tym. Popatrz tu na wypowiedzenie koleżanki. Jak pięknie użyte wulgaryzmy. A to zdanie to majstersztyk, słuchaj. Moim zdaniem, szefie, to w przyszłym wcieleniu, bo wierzę w reinkarnację, szef się urodzi jako flora bakteryjna w jelicie grubym świniopasa z Bangladeszu. To jest wypowiedzenie, to jest klasa. No i co, zwolnił szef Magdę? Oszalałeś? Pozbywać się osoby, która potrafi takie piękne wypowiedzenia pisać, dostała podwyżkę. Oj, niełatwo się będzie teraz zwolnić, dlatego też powstała organizacja walcząca o prawa pracownika do utraty pracy, w skrócie OWP-PDUP, zajmująca się m.in. doradztwem przy pisaniu wypowiedzeń. Zajrzyj na ich stronę, jeśli chcesz przyspieszyć swoje zwolnienie. www.fajnewypowiedzenia.pl.